Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu, a wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Byłem wtedy jeszcze na parafii w Brampton i był to dzień moich urodzin. Przed poranną mszą świętą wszedłem do zakrystii, czując gdzieś, że ktoś może pamiętać i złożyć mi życzenia. Wtedy podszedł do mnie ksiądz Jan, doświadczony i Boży kapłan, wyciągnął do mnie rękę i mówi: wszystkiego najlepszego dla mamusi. Więc trochę zaskoczony, bo spodziewałem się usłyszeć coś innego, żartem dodaję: halo, ale to moje urodziny, może coś się pomyliło. Lecz on uśmiechając się mówi: wiem, ale wszystkiego najlepszego dla mamusi, bo to ona cię urodziła. Odprawię też w jej intencji tę mszę świętą za to, że cię nosiła, a potem w bólach wydała na ten świat, bo bez niej, ojcze, by cię nie było. A potem ksiądz Jan mnie uściskał, a wtem były i jego życzenia dla mnie. Moi drodzy, chociaż to było takie bardzo nietypowe składanie życzeń, to i taka jest prawda o tym dniu, w którym choć to nam gratulują urodzin, jakby nie wiem, jaka w tym była nasza zasługa, to jednak bez mamy, bez jej życia, troski, miłości, trudu i poświęcenia by nas nie było.
A dziś, w pierwszy dzień roku, Kościół pamięta Maryję, Bożą Rodzicielkę, bo jak Boże Narodzenie jest tym najpiękniejszym, co mogło się nam przydarzyć, co wyśpiewali aniołowie, to jednak bez Maryi nie można sobie niczego wyobrazić, co jest tym świętym czasem Bożego przyjścia. I tu naprawdę, kochani, nie trzeba znać największej teologii, czy spędzić lat na studiowaniu najmądrzejszych ksiąg. Wystarczy popatrzeć na którąkolwiek z mam i jej dziecko. Przyjrzeć się życiu od poczęcia, poprzez każdy dzień ciąży, aż do porodu, a potem pierwszym chwilom dziecka już pomiędzy nami, tak bezradnego, gdy jest samo, a tak szczęśliwego i rosnącego każdego dnia, gdy jest przy mamie i najbliższych. I już wiemy, widzimy, dlaczego Kościół chce pamiętać Maryję i oddać jej cześć również jako Matce Boga. Bo witając Chrystusa jako jedynego i świętego Zbawiciela, spokojnie możemy powiedzieć, jak ksiądz Jan wtedy w moje urodziny, wszystkiego najlepszego dla mamusi, bo nikt tak jak ona, jak Maryja, nie wie, co to znaczy być odpowiedzialnym nie tylko za najdelikatniejsze życie dziecka, ale i za samego Pana Boga, który powierzył się jej całkowitej opiece i miłości. Pewnie wiecie, że co dnia któryś z nas księży około godziny dziesiątej wieczorem zamyka kościół na całą noc. Sprawdzamy wszystkie drzwi, pomieszczenia, światło. W ogóle by było bezpiecznie aż do rana. I choć czasem po całym dniu jest to taki dodatkowy obowiązek, to i nieraz czuje się w tym błogosławieństwo, gdy jest się już w całkowitej ciszy i mroku świątyni, tak sam na sam z Panem Bogiem, w takim trochę innym świecie tu na ziemi. A teraz jeszcze przy delikatnych światłach naszego pięknego żłóbka i choinki nieraz chce się w tym wyciszeniu poadorować scenę Bożego przyjścia. Ostatnio wpatrywałem się dłużej w figurkę, postać Maryi, którą tu mamy w naszej stajence.
Patrzyłem na jej złożone ręce, które przypominają nam o modlitwie, oddaniu czci Bogu, Jego świętości, które mówią nam o niej jako o jednej z nas. Ale gdy przyjrzałem się jej głowie i gdzie kieruje swój wzrok i jak patrzy, jak to robi, dotarło do mnie, że ona nie tylko opiekuje się dzieckiem, ale samym Bogiem, który w jej kochające serce i macierzyństwo złożył całe swoje życie. Czy ktoś z nas może sobie w ogóle wyobrazić, co to znaczy być odpowiedzialnym za życie i bezpieczeństwo Boga, który powierzył się naszej trosce od momentu poczęcia na tak wiele lat wychowania i czuwania przy Nim? Drogie Panie, prawie każda z Was wie, co to znaczy troszczyć się, martwić, przyglądać przez lata swoim dzieciom, przez dzień i noc, czy wszystko jest dobrze, od czubka głowy aż do najmniejszego paluszka u nogi. A Maryja musiała się przyglądać nie tylko malutkiemu dziecku, jej dziecku, ale i samemu Bogu, powierzonemu jej opiece na dzień i noc. I chociaż wiemy, że Bóg poradzi sobie bardzo dobrze bez naszej pomocy i sam On i tylko On jest naszym Zbawcą i Panem, to jednak w tajemnicy swojej największej miłości wybrał, by stać się jednym z nas we wszystkim, co nasze życie doświadcza, oprócz grzechu. A więc zapragnął też, by człowiek nim się zaopiekował i był przy nim w jego zbawczym planie. Zapragnął matki i jej całej miłości. Maryja, Boża Rodzicielka, to też ta, która będąc jedną z nas, niosła i wciąż niesie Boga innym, która prowadzi nas do mocy płynącej z boskości jej Syna, Jezusa Chrystusa. Z dzieciństwa pamiętam opowiadanie, które jest związane z jeszcze bardzo malutkim Jezusem, ale i tym, który po latach dokonał dzieła odkupienia. Historia mówi, że gdy Józef dostał ostrzeżenie od anioła, by wziął Maryję i malutkiego Jezusa i uciekał do Egiptu, by nic złego ich nie spotkało od króla Heroda, to jednak dalej podróż ta z Betlejem za Morze Czerwone do kraju faraonów była równie niebezpieczna, długa i pełna przygód.
Właśnie podczas niej jednego wieczoru dotarli do ciemnej, stojącej z dala od osady chaty, w której paliło się tylko malutkie światełko. Józef zapukał w nadziei, że może się znajdzie dla nich miejsce, by przenocowali przed dalszą podróżą. Wtedy otworzyła mu młoda kobieta i zaprosiła ich, by mogli się posilić i odpocząć przed następną drogą. Dom był skromny, z jednej strony ciepły i przyjazny, ale było też w nim czuć jakiś smutek i nieszczęście. Maryja, jak to kobieta i matka, szybko nawiązała kontakt z gospodynią, prawie że jej rówieśniczką, i choć rozmowa była serdeczna, to Maryja czuła, że młoda kobieta nie mówi jej wszystkiego, ale też nie chciała się za bardzo wypytywać. Przed samym pójściem na spoczynek Maryja poprosiła ją o miskę z wodą, by mogła jeszcze przed snem wykąpać małego Jezusa. Wtedy gospodyni jakby się trochę zmieszała, ale odpowiedziała jej: tak, oczywiście. A za chwilę pojawiły się na jej twarzy łzy. Maryja spytała, co się stało? A wtedy ona już z płaczem odpowiedziała, że w pokoju obok leży bardzo chory, pokryty wrzodami jej maleńki synek, któremu już pewnie nie zostało wiele dni życia. I choć chodziła szukać pomocy wszędzie, to jednak nikt nie umiał go uleczyć. Wtedy Maryja, nie mówiąc wiele, jeszcze raz poprosiła o miskę z ciepłą wodą dla Jezusa, a gdy go wykąpała, poprosiła, by teraz ona przyniosła swoje dziecko. Gdy kobieta oddała swoje maleństwo pokryte ranami w ręce Maryi, wtedy ona w tej samej wodzie wymyła, wykąpała chorego chłopczyka. Gdy na drugi dzień święta rodzina opuszczała ten dom, serca dziękowała gospodyni za wszystko, co dla nich zrobiła. A niedługo po ich wyjeździe mama chorego chłopca zauważyła, że rany zaczynają znikać i jej dziecko wraca do zdrowia. Dalsza zaś część tego opowiadania podaje, że tym uratowanym małym chłopcem po kąpieli w tej samej wodzie, w której Chrystus był wymyty przez Maryję w drodze do Egiptu, był po przeszło trzydziestu latach jeden z łotrów wiszących na krzyżu obok Chrystusa. Zgadnijcie, który?
Tak, ten dobry, ten, którego Chrystus już nie jako mały chłopiec, ale Zbawiciel świata ocalił drugi raz, tym razem od śmierci wiecznej. Gdy widział jego serce i skruchę, mówiąc mu: jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Kochani, to tylko ludowe opowiadanie, ale tak pełne prawdy o mocy Pana Boga, o tym, że nasze ludzkie drogi co dnia krzyżują się z Bożymi, o tym, że coś, co dziś dla nas jest niezrozumiałe i nieszczęściem, po latach może okazać się największym dobrem dla naszego zbawienia, jakie nas spotkało, gdy tylko zaufamy Bogu, gdy tylko będziemy przy Maryi, pamiętając, że jest ona i matką prawdziwego i jedynego Boga, że jest Bożą Rodzicielką, przynoszącą nam jej boskiego Syna. Amen.